Cześć, witajcie, z tej strony Bart, witam was w kolejnym odcinku z Ultimate Team na moim kanale. Dzisiaj będzie może trzy mecze, ale tutaj widzimy skład samych wypożyczonych zawodników praktycznie i znienawidzony Rakitic. Po tym meczu właśnie znienawidziłem tego zawodnika. A jeszcze jest też na prawej stronie Griezmann, jest jeszcze Rondon, jest jeszcze Eden Hazard, który na pewno będzie groźny. Mam nadzieję, że w tym meczu nie będzie aż takich wielkich problemów. Teraz długie ładowanie, bo oczywiście musiał być na samym początku już lagi. No szkoda, tutaj widzimy, że występuje w stroju zespołu z Liverpoolu. No i zobaczmy, co osiągnie w tym meczu. Eden Hazard rusza, strzela, ale kapitalnie broni Adrian. No to jest dobry bramkarz. Uważam go za najlepszego bramkarza nieświecącego złotego w tej edycji. Widzimy tutaj lagi, kompletne lagi, nic się nie dało zrobić. Tabu tutaj kiwa, Eden Hazard oczywiście, Rakitic. Ivan Rakitic uderza z lewej nogi i kapitalny strzał pokonuje, a niestety mojego Adriana. Tak jak mówię, ten mecz zaczęła się zmora i kiedy gra w jakimkolwiek innym meczu Ivan Rakitic, z reguły ten mecz przegrywam. Nawet była taka sytuacja, kiedy grałem na live ten e, urodzinowy turniej. Wtedy Ivan Rakitic, gdy szedł z boiska, przed tym jak szedł było dwa dwa, a kiedy szedł z boiska już było cztery dwa. Tutaj widzimy kolejne akcje. Cios za ciosem zadawaliśmy, ale taka prawda, że przeciwnik dominował w tym meczu i Adrian musiał się sporo wytężyć. Chociaż robił głupie błędy, Lukaku tu mogłem podawać, ale strzelałem i kapitalnie mu tam broni bramkarz. Niestety. No i to już jest koniec pierwszej połowy w tym meczu. Cios za ciosem był w tym meczu, taka jest prawda. Ale tutaj kolejna Ivan Rakitic przed polem karnym strzela i dwa do zera. No mówię, tak jak mówiłem wcześniej, Ivan Rakitic jest moją zmorą. Oczywiście nie mówię tutaj jeszcze, jeszcze o jednym zawodniku. Aubameyang, to jest kolejna moja zmora. Ale Ivan Rakitic jak ma piłkę, to z reguły kończy to bramką lub dobrym strzałem. W tym wypadku również był dobry strzał, chociaż taka sytuacja naprawdę dziwna tutaj wynikła. Nie wiem, jak to bardziej określić. Korp strzela, ale tutaj znowu kapitalnie bronił bramkarz i na dobitce już był spalony. Niestety Chicharito bramki nie zdobył i nie pokonał De Gea. Kolejna tutaj akcja, nie, to już koniec niestety tego meczu. dwa do zera przegrywamy. Nie był on taki zły naprawdę, ale mogłem się bardziej postarać, chociaż statystyki mówią co innego. No dobrze, nie jeden mecz, zagramy jeszcze kilka. No i zobaczymy, jak na razie mam osiem punktów w lidze dziewiątej. Nie jest to zły wynik. No i kolejny mecz, tutaj widzimy skład praktycznie bez grania. Tam jest Suarez, jest Lambert, Destro, Mbia czy Bia. Więc myślę, że skład nie jest aż taki trudny, chociaż wiadomo, jak potrafi zawodnik czy tam przeciwnik grać składem, to naprawdę potrafimy zaskoczyć każdego. Nieważne jak to gra, czy ja, czy ktoś inny, jeżeli ktoś potrafi grać tym składem i wykorzystać go w pełni, to jest w stanie tutaj wyciągnąć oczywiście pozytywny, po, pozytywny rezultat, no racja. Frai Sobotka kontra U S V Schlang. Przewinąłem to, ale przeciwnik nie do końca chciał to prze, <laughs> przewinąć. Może dlatego, że, że po prostu też nagrywał na YouTube.
No i zobaczmy, co z tego wynikło w tym meczu. Było naprawdę różnie, bo dominowałem, powiem szczerze, dominowałem cały czas w tym meczu. Były drobne lagi, tutaj błąd popełniał mój przeciwnik i strzał Lukaku na jedno zero, czwarta minuta. Atakowałem w tym meczu czym się dało, jak się dało i jak na razie pierwszy, pierwsza w sumie taka dogodna sytuacja i pierwsza bramka, chociaż tutaj błąd przeciwnika masakryczny, naprawdę to co on zrobił, no ciężko, ciężko ocenić, chociaż patrzcie na tą kolejną akcję. Kolejny błąd Lukaku, tutaj też mogłem podawać, ale strzał Lukaku broni bramkarz niestety. No i kolejna ta sytuacja, Arnold przy piłce na lewej stronie boiska, kolejne lagi w tym meczu, były takie lagi, znowu Lukaku strzela, bramkarz mu kapitalnie broni. I teraz przy piłce Destro, Destro wchodzi w pole karne, tutaj podaje kapitalną piłkę do Fernando, bramkarz nie interweniuje, bo nie ma praktycznie jak interweniować, a obrońca nie wbija piłki i mamy jeden do jednego. Kolejna sytuacja, Kostic tam walczył i przejął w końcu piłkę Lukaku, pierwszy strzał, czy strzał z pierwszej piłki, niestety nic z tego nie wynikło. I kolejna akcja, Uskar przy piłce, Uskar wchodzi w pole karne, podaje tutaj złe przyjęcie moje, no i tak się kończą moje błędy, dwa do jednego, ale powiem szczerze, od razu po rozpoczęciu, po stracie bramki Lukaku ruszył, no i jak ruszył, to już podał do Hernandeza, który to zdobył bramkę na dwa dwa. Wkurzyłem się wtedy, byłem bardzo zdenerwowany, że tak się to zakończyło, że strzelili mi bramkę praktycznie z niczego, ale tutaj zremisowałem w tym momencie, jest remis oczywiście, no i powiedzmy sobie szczerze, liczyłem na zwycięstwo. A jak się zakończyło? No jak na razie zakończyła się pierwsza połowa, to musicie dopiero zobaczyć, nie będę wam jak na razie zdradzać. No i tutaj statystyki, dwa strzały celne mojego przeciwnika, dwie bramki. I tak się zakończyła, po drugiej połowie niewiele się działo. Naprawdę akcji nie było za wiele, on już postawił po prostu autobus. Tam strzelał rzadko, naprawdę rzadko. No i tak się skończyło, że przeciwnik, który no pięć strzałów, trzy celne, dodatkowo, które wylądowały głównie w ręce i w koszyczku mojego przeciwnika. Wkurzyłem się, ale niestety musiałem już sprzedać Komana, który zasili naszą serię i da nam kolejne monety na kolejne wzmocnienia. Tak samo Tremulinasa również muszę sprzedać. No i takim składem postanowiłem jeszcze go troszeczkę umocnić. Z tych sprzedanych monet kupiłem Richarda, który Richards oczywiście zawsze był prawym, pomoc, prawym obrońcą. W tym wypadku nie wiem, czemu jest na środkowej obronie, ale jest szybki, więc mam dwóch pace'owych, naprawdę dobrych obrońców. Tutaj mamy skład Eriksen, Kane, Dembele, naprawdę kilka znakomitych kart, kilka znakomitych zawodników. No i jak się ten mecz zakończył? Oczywiście tutaj walczymy z jakimś chyba Słoweńcem czy, Sło czy Słowakiem, nie jestem pewien. Teraz strzał Hernandeza, ale tutaj Loris bodajże mam, że stoi tam naprawdę tak, Hugo Lloris broni. Więc troszeczkę z Tottenhamem wspólnego, nie wiem czy nie przypadkiem cały skład, nie przyjrzałem się, powiem szczerze. Chyba tak, chyba tak, Lloris po raz kolejny broni. No tak, to jest jednak Czech, Raducz, C Z, czyli to jest Czech. Tutaj błąd mojego przeciwnika, przejęcie, zamieszanie, chicharito lewa noga i znowu broni mu Hugo Lloris. To już trzecia sytuacja.
No i ten mecz jak na razie w pierwszej połowie zakończył się wynikiem zero do zera, nic nie strzelił, ani mój przeciwnik nie atakował zbytnio. Musa Dembele teraz przy piłce wystawia kapitalną piłkę do Hurricane'a, ale tutaj nic z tego nie wynikło na szczęście, bo mogliśmy stracić bramkę. Kolejna sytuacja i teraz Adrian, kapitalna parada, niczym Manuel Neuer przejmuje tutaj piłkę. Hurricane na lewej stronie boiska. Townsend i znowu kapitalnie Adrian, no teraz się przeciwnik mocniej wziął. Co z tego, skoro ten mecz zakończył się bezbramkowym remisem. Cios za ciosem ja w pierwszej połowie, cios za ciosem on w pierwszej połowie. No i tak to wyglądało. Chociaż powiem szczerze, że moim zdaniem tutaj, jeśli chodzi o pozytywny rezultat, nie przypisałbym żadnej druż-, z drużyn, bo taka prawda, że ten mecz był jedna połowa dla mnie, druga dla niego, ale tu powinien być chyba remis jeden do jednego, moim zdaniem oczywiście. No i teraz czas wzmocnić. Oiner, świetne strzały naprawdę z dystansu z pierwszej piłki, ale potrzebuję kogoś lepszego. I znalazłem kogoś szybszego i jest to oczywiście Vargas z Hoffenheim. No i zobaczymy, jak sobie poradzę z takim składem. Aubameyang. Tutaj mamy Lewandowskiego, Reusa, Douglas Costa, Vidal, Gundogan, Müller. Naprawdę znakomite firmy jeszcze na Eldo. Kurde, Boateng, naprawdę ciężki mecz, Leno na bramce, więc mogłem oddać strzały z dystansu. No ale jak zobaczyło się w tym meczu, zresztą zobaczcie za niedługo, nie będę zdradzać, bo tak lubię zdradzać, ale nie, nie, tym razem wam nie zdradzę, co się działo w tym meczu. Skilling kontra Frai, Sobotka, zaraz zobaczymy ciekawa akcja w tym meczu. Pierwsza akcja, Vidal przy piłce, strzał Vidala, błąd Adriana niestety i szósta minuta, przegrywamy jeden do zera. On ma oczywiście strzały, legendarne strzały Real Madryt z tych bardzo dobrych czasów. Vidal, szósta minuta, przegrywamy. Tutaj widzimy, klepał sobie, klepał, ale stracił piłkę w końcu. Chicharito strzał obok bramki, niestety czterdziesta pierwsza minuta, a mogło być już jeden do jednego. Kolejny strzał Aubameyang, tak, to jest moja kolejna zmora, ale nie strzelił tym razem bramki i kończymy pierwszą połowę, kiedy ja w sumie mogłem już tutaj coś osiągnąć, ale dobra, to chyba nie jest zakończenie pierwszej połowy. Wróć, wróć, to ty Bartek mówisz. Kostic jeszcze w polu karnym, tutaj zamieszanie, ale Leno broni. Tak, tak, teraz był koniec pierwszej połowy. Pomyliłem się po prostu akcję. Nie, po prostu nie było żadnej akcji, która by przyniosła tutaj jakiś rezultat. Dla mnie trzy strzały, naprawdę tutaj miałem bardzo dobre i teraz Aubameyang, tak, moja zmora zdobyła bramkę dwa do zera. Kapitalny strzał, nic dodać, nic ująć niestety. Zobaczmy to jeszcze raz. Prawa noga, piłka leci, przelobowuje Adriana. No w tym meczu mu słabo szło. Jeszcze Korp na prawej stronie boiska, sześćdziesiąta pierwsza minuta, wybicie piłki, Kostic ma okazję na strzał, strzela. Masakryczny strzał w tym meczu. Kostic nie zaprezentował się kapitalnie źle, jak ja to mam W stosunku do mówienia, ale z tej akcji jeszcze to nie koniec, bo kapitalne Cigariego przejęcie, które jest wystawione w chwili obecnej na listę transferową i strzał Chicharito. Obudź się, ty masz takie sytuacje wykorzystywać, a tak kapitalnie broni jego bramkarz. Ale to jeszcze nie koniec, walczyłem do końca. Di Paul na Richardsa, Richards strzela i wybija z linii bramkowej chyba Alexis Sanchez. Tutaj mamy kolejną akcję, faul brutalny, faul Vidala. Czerwona kartka oczywiście zasłużona dla niego, zobaczmy to. Tak, czerwona kartka. Arturo Vidal wykluczony w osiemdziesiątej minucie, czy starczy mi czasu na remis? Nie wiem, postanowiłem, że od razu zaatakuję. Di Paul strzela, ale znowu kapitalnie jego bramkarz. I kolejna akcja, Cigari, strzał i znowu kapitalnie bramkarz. Ten bramkarz uratował mu tak naprawdę mecz, bo Di Paul, kolejna sytuacja, Hernandez, znowu wybita piłka, Kostic ma okazję na strzał, ale jednak zrobiłem coś innego niż teraz, dośrodkowanie w pole karne i teraz Chicharito wykorzystuje sytuację, ale już jest za późno, żeby osiągnąć tutaj pozytywny rezultat w tym meczu. Jest dwa do jednego, no ale to jest tylko bramka na otarcie łez. Niestety tak powychodziło. Ostatnia akcja meczu. Chicharito strzela, strzał zablokowany, łapie bramkarz piłkę. I to już koniec. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do zobaczenia. No i cześć!